Pilot tu ci kurwa... Pod górkę, nie tnij. Teraz będziemy tu z górki mieli chyba albo dalej pod górkę, nie jestem pewien. Pod górkę i na końcu górki będzie, o to skiśnie pierdolony. Mm. Tutaj będzie taka zawrota w lewo. W chuj ostry na ręcznym, ale nie mamy prędkości. I lewo. Lewo, lewo, lewo. Pod górkę, laki się. W drugą stronę jakbyśmy jechali, o kurwa, ale tu można by było zajebać.
No.
Dobra, ładuj, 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 ładuj. Szykana będzie prawo, lewo, długa, dawaj, dawaj, dawaj. Lewo, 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 może na kamienie, kita, kita. Uuu. No. Close call. Jedziemy dalej, nie mięknij. Tutaj uwaga, hopa.
Weź, bo mi się piwo pieni, kurwa.
Ładuj, ładuj, rozpędzaj się z górki, rozpędzaj się, dawaj, dawaj, dawaj. Ale dojebana tu jest trasa. Tu kapliczka po lewej, jakby ktoś chciał się przeżegnać tutaj.
Ułaz race.
Jak nie ufa driverowi. Już dalej nie będzie odwrotu. No i ładujesz teraz, uwaga, będzie delikatny, trochę taki mocniejszy w prawo, krótki. I za w lewo. Tam masz zawrotę taką długą, będziesz uuu. Kituj i długi będzie w prawo, zawrota.
Ale będzie rolka.
O, tu uważaj, uważaj, tu, no, no. Kita, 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 już kita. Tu pod górkę teraz. I będzie ostry zawrota w lewo niedługo. Teraz tu. Dobrze. Na rozwidleniu w lewo, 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 lewo.
201. Всем позывным. Мы только что установили ретрансляционную башню на базе Санко. Конец связи.
Uuu. Uuu. Dobra, luz.
Jest git.
Jest git.
Dawaj w prawo i w lewo. Albo tu se przetnij po lewej. O, tam na końcu. Tu nasz cel po lewej.
Ciekawe, czy tam da się przejechać. Tam się da przejechać, czy nie?
Tu
Jak masz drogę, to tak.
No ale jest taki kawałek wody, że nie widać drogi.
da się przejechać. Po Amerykańcach jak grałem, to Humveekiem na lajcie przejeżdżałem.
No to na pewno da się. To my Uazem nie przejedziemy?
Tu jedziesz teraz odcinek plażowy, pełna bomba. Uuu, jaka hopa! Uuu. Dobra, to już poprowadźcie chłopaki. A ja się skoczę odlać chyba. Chociaż czekaj. A nie, już dobra, jesteśmy.
O kurwa.
Jak coś, to proszę nie ruszać prawej strony mapy.
Taki desync, że mnie tam zatrzymało.
Wympel, Zurna, Sekret. My tutaj będziemy sobie powolutku szli. Dzięki. I co, przejdziemy?
Tu pełna rura, pełna rura.
No, tu dobra, zostaw furę, zostaw... A chuj.
Jedź, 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 nie bój żaby.
Dobrze, na luzie.
Ostrzał.
Przejedzie... Tylko boty są, co nie?
Jakieś strzały, co to? Ta, boty, boty.
Zaraz z RPG dostaję.
Dawaj, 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 za skałki tam zaraz po prawej. O.
Ja wysiadam, pierdolę.
Ja też.
O kurwa, o tym mówiłem.
I
Kolejny śpi.
od kamyczków do kamyczków.
Ta.
Жатва 01. Всем позывным.
Ретрансляционная башня на базе «Игла». Конец. Жатва 01. Всем позывным.
Za tymi workami chyba jest z piaskiem.
Мы захватили передовой пост у базы «Каптан». Конец связи. Жатва 01. Всем позывным. Можно получить тяжелую технику на базе «Йолка». Конец связи.
Dawaj, kurwa, wjeżdżamy tam.
Przebudzili się.
Kita.